Witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie z pracowni plastycznej w Miejskim Domu Kultury w Olsztynku. Słuchajcie, kochani, dzisiaj wyglądam trochę jak kot. A dlatego, że będziemy wykonywać dzisiaj właśnie rysunki kotów. Takie oto rysunki kotów. Te zajęcia, które dzisiaj tutaj dla Was poprowadzę, to są zajęcia oczywiście skierowane do naszych uczestników zajęć plastycznych, ale i nie tylko, do małych i dużych, wszystkich, którzy interesują się, słuchajcie, takimi zadaniami plastycznymi. Będziemy wykonywać, to znaczy Wy będziecie wykonywać ubrania dla tych kotów. Pod tym moim filmem wstawię Wam taką fajną karteczkę, takie zdjęcie, taki szablon kota, na którym szablonie to Wy będziecie musieli zaprojektować ubranie dla Waszego kociaka, no i oczywiście też oczy, tak żeby były jakieś takie ciekawe, z fajnym takim ciekawym spojrzeniem. A dlaczego będziecie projektować? Ano dlatego, że będziemy robić w Domu Kultury, mam taki pomysł, że będę robić w Domu Kultury kolekcję kotów drewnianych. I chciałam, żebyście mi w tym pomogli i zaprojektowali ubrania dla tych moich kotów. Taka po prostu fajna, plastyczna zabawa. Są to koty wykonane z drewna. Mam tu już kilka przygotowanych takich podkładów drewnianych, wyszlifowanych. Także słuchajcie, postarajcie się i przygotujcie super, super ubrania dla tych kotów na szablonie. Szablon, tak jak mówiłam, znajdziecie już w komentarzu pod moim filmem. A ja teraz Wam pokażę, jak w szybki i łatwy sposób zaprojektować właśnie takie ubranko dla kota. Przechodzimy na stoliczek. Oczywiście do tego będziemy potrzebować mazaki, bo ja sobie robiłam to mazakami. Potrzebujemy szablon, tak jak tu widzicie. Mój szablon jest już wycięty, ale to tylko dlatego, że będzie mi się łatwiej pracowało. Szablon sobie możecie wydrukować albo przerysować. Mam już szablonik kota. No i tylko teraz zostaje nam nasza wyobraźnia, nasza twórczość. Co chcemy, żeby taki kotek miał? No to ja sobie wymyślam, że mój kotek będzie miał jakąś fajną sukienkę, ale w jakim kolorze? No i chyba nie mam jeszcze kota w kolorach zielonych, bo mam tutaj takiego różowego kotka i kotka w panterkę, tak jak ja dzisiaj jestem przebrana. Także to będzie może jakiś taki zielony kotek. Kotek w zielone jakieś takie wzorki. Zaprojektuję po prostu sukienkę. Sukieneczka będzie miała guziczki, albo może będzie miała jakieś takie guziczki. Tak, guziczki po obu stronach, słuchajcie. Guziczki po obu stronach. O tak. Guziczki po obu stronach. Na razie tak to wygląda. Jakąś taką fajną tu gdzieś potem sznuróweczkę, która będzie łączyła te guziczki. O, w ten sposób. O tak.
O tak. Teraz może trochę jakiegoś jasnego. Rękawki, fajne, ładne, zielone rękawki. Zielone rękawki. Tak. Słuchajcie, to nie muszą być jakieś takie tylko gładkie te kotki, na przykład całe zielone te sukieneczki albo innego koloru. Mogą być również jakieś fajne, takie esy, floresy, co Wam się podoba tak naprawdę. Ja tutaj sobie zrobię zieloną całą spódniczkę, bo takiego kota jeszcze nie mam. A z racji na to, że ten film nie może być bardzo długi, więc zbyt dużo tutaj nie będę wymyślać, ale chcę Wam też pokazać, że naprawdę łatwo i szybko takiego kota zaprojektować, mu taką spódniczkę można. Także liczę, że mi pomożecie zrobić moją kolekcję kotów drewnianych właśnie z Waszą pomocą. Chodzi o to, żebyście wstawiali jakieś fajne zdjęcia w komentarzach. A może zrobimy mu jeszcze jakieś tutaj kwiatki. A to wszystko potem będzie namalowane na drewnianych podkładach i powstanie piękna kocia kolekcja. Dzięki Wam oczywiście, kochani. Dzięki Wam. Co jeszcze? Może taki troszeczkę niebieski bardziej. O, żeby troszkę to nabrało. Ja pomaluję jedną połowę mojego kota. Tak jak już mówiłam, nie chcę, żeby ten film był bardzo długi. Dlatego też staram się to robić jak najszybciej. Jak widzicie, można nakładać mazaki obok siebie, te kolory, w taki sposób, żeby te kwiatki, na przykład tak jak ja tutaj robię kwiatki, zerknijcie, były takie troszkę bardziej przestrzenne i fajnie się prezentowały. To jest kilka kolorów obok siebie. To takie dmuchawce z tego wyszły. O. Teraz tutaj poprawię sobie te guziczki. Tak. Mhm. Tu jeszcze może dodam jakiś taki wzorek. Tak. I tutaj coś dodamy. Dokładnie.
I tu jeszcze pomalujemy dół. O tak. Słuchajcie, naprawdę tak bardzo szybko i na prędce zrobiłam dla Was pół spódniczki mojego kota, ale Wy w domu będziecie mieli znacznie więcej czasu, więc liczę, że Wasze projekty będą równie fajne, kolorowe, będą dość ciekawe, będą miały w sobie różnego rodzaju esy i floresy, bo wtedy będzie bardziej ciekawie. Pamiętajcie o tym, kochani, że czekam w opisach i w komentarzach na Wasze zdjęcia. Zdjęcia drukujemy szablon, malujemy, projektujemy wzór, wysyłamy, a ja najfajniejsze Wasze pomysły wykorzystam do zrobienia kolekcji kotów. Kotów drewnianych, słuchajcie. Takie koty drewniane można sobie później gdzieś powiesić, a mogą być też fajną ozdobą, a też można się nimi po prostu bawić. Także słuchajcie, przydadzą mi się w Domu Kultury. Zapraszam Was do działania. Ja dzisiaj dla Was jako kot już kończę. Liczę na Was, kochani. Pa!